To jest Muzeum Agatów i Skamieniałych Drzew. Czarny Dom w Dąbrowie Tarnowskiej i to są okazy z kolekcji. Agaty z Nowego Kościoła, znane stanowisko agatowe. Ja właśnie pokazuję te okazy, one są przepiękne, takie gromniaste skupienia.
No tutaj to, co widzimy tu u góry, jest Argentyna, Patagonia.
To jest, aha, to jest,
Tak, tu niżej Maroko. O, pokażemy, bo mają przepiękne też te i barwy, i kolorystyka, no i wzornictwo, bo ja zauważyłem, że szereg ma piękne rysunki, które możemy poprzez naszą wiedzę, doświadczenie odczytywać jako taki przekaz natury. Ja nazywam to fotografiami Pana Boga, który gdzieś tam my wywołujemy je po milionach lat, bo te z Maroka, no to jest rzędu ponad 200 milionów lat. Taka historia tych agatów, które zostały stworzone w wulkanach, czyli w wnętrza ziemi, powiedzmy takie pęcherze wypływające z pustkami pogazowymi, ewentualnie zaczerpniętym materiałem, który się gdzieś tam przekształcał wewnątrz, tworząc przepiękne wzory, kolory i nabierając, no, jak to mówią, wszystkie pierwiastki tam są z tablicy Mendelejewa, ponieważ w tej zupie magmowej wiadomo, że tam dużo się dzieje. No i tu jest nowy kościół, też bardzo, bardzo ciekawy, interesujący, często w formie takiej gwiaździstej, które powstały w wyniku nacisków, ciśnień, chęci jakby uwolnienia tych gazów na zewnątrz, tworząc takie charakterystyczne trójkąty.
to już jest nowy kościół, prawda?
Natomiast
Czyli jeszcze raz, jak to się tworzy? Na początku jest magma, z której wydobywają się gazy.
tak, w tej magmie, tak jak w zupie grochówce, powstają takie pęcherze wypełnione taką pustką pogazową, coś w rodzaju przed deszczem, przed burzą, widzimy na kałużach, prawda?
Tak. Mhm.
I takie pęcherzyki, one później gdzieś stopniowo podczas erupcji, podczas jakichś intensywnych działań wulkanów, gdzieś wypełnione są właśnie materiałem, który wnika poprzez kanaliki do wewnątrz tych pustek, wypełniając je i tworząc później właśnie ten koloryt, No niektórzy twierdzą, że to się odbywa bardzo szybko na zasadzie jakby płynnego szkła, ale bo to jest jakby też naturalne szkło SiO2, dwutlenek krzemu, który w formie naturalnej gdzieś tam wypełnia w formie chalcedonu, a w tym chalcedonie poprzez właśnie te linie, które powstają, tworząc przeróżne rysunki, no, właśnie nabiera niesamowitych cech piękna, które my sobie odczytujemy po milionach lat, otwierając je.
Mhm.
Jak powiedziałem, to są takie fotografie wywoływane przez nas zbieraczy, kolekcjonerów, którzy przecinają, zaglądają do środka i wiemy, że te na przykład agaty, które widzimy, szczególnie te z Płuczek Górnych, które Państwo, bo tam są akurat z innego terenu, Płuczki Górne, czyli taka lokalizacja też w Polsce, gdzie te przepiękne agaty, o już tu pokażę kolejne, gdzie tworzą niesamowitą kolorystykę i jak to uznano w świecie, należą do czołówki światowej z uwagi na niezwykłą, szlachetną wymowę.
To są ze strzechy.
Jak miałem wystawę w Monachium w 2005 roku, to tam właśnie szereg osób mi stwierdziło, że to są dla nich najpiękniejsze kamienie świata. Właśnie te agaty z Płuczek. Ja mówię, chwileczkę, jest tyle pięknych opali, szmaragdów, rubinów i tak dalej. No tak, one są, tylko że tam jest jakieś duże podobieństwo jednych do drugich. A te agaty, one tak się różnią między sobą, a przecież to jest przestrzeń zaledwie tam, nie wiem, 2 hektarów. To nie jest jakaś wielka przestrzeń wokół tego wulkanu w Płuczkach Górnych, byłego wulkanu, który 70 milionów lat temu gdzieś sobie na tych terenach funkcjonował. A jednak ta różnorodność ich, ta treść przekazywana, bo ja zauważyłem, że tu jest szereg takich elementów, które wskazują na to, co możemy odczytać jako to, co istnieje, to, co było i zapewne też to, co będzie w przyszłości. I to jest,
Czyli można z tego wróżyć? No nie.
można byłoby powiedzieć na zasadzie, bo trudno mówić o wróżbie, jeśli to już jest coś, co zaistniało, prawda? Bo sama wróżba jest jakby takim zastanowieniem się, wyczuwaniem pewnych sytuacji, które nastąpią. Ale te agaty, one już nastąpiły. Natomiast rolą naszą, i tu bym odgrywał właśnie ten czynnik duchowy, który wróżbom towarzyszy, ja bym odczytał też w charakterze człowieka, który przecina ten agat, bo przecięcie to powoduje, że jeśli trafimy na najpiękniejszy rysunek, nie zniszczymy tego agata. I tu jest potrzeba tej duchowej równowagi, tego kontaktu duchowego, wyczucia, bo my nie damy rady prześwietlić agata, żeby zobaczyć, co w środku. Zobaczymy owszem tam pęknięcia, że są Ale nie widać rysunku, dopóki jego nie przetniemy. I stąd tu jest potrzebna ta niezwykła intuicja, którą, no, cieszę się, że sporo z niej mam, bo szereg agatów, które przeciąłem, pokazują coś niezwykłego. Postaram się
Czyli podczas szlifowania, znaczy najważniejsze jest szlifowanie, tak? Można zniszczyć agat, po prostu źle go tnąc.
źle go tnąc, tak, ponieważ prawdopodobieństwo też przecięcia agata w takiej formie kulistej, gdzie nie wiemy, z której strony zacząć i gdzie będzie ten najpiękniejszy rysunek, no to jak sobie sprawdzimy matematycznie, to wyjdzie nam, że wygralibyśmy 4 razy milion w totolotka, żeby trafić taki punkt, który się okazuje najcelniejszy. Ja sprawdzałem te agaty niektóre, które mogły być jeszcze poddane dalszemu przecięciu, czy to był najlepszy punkt. I okazuje się, że 95% z tych agatów, które ktoś już wcześniej przeciął, niezależnie pod jakim kątem, okazuje się, że trafiał w najpiękniejszy rysunek, który się później zmieniał, tak jak powiedziałem, bo to wystarczy grubość piły, która ma tam 2 mm, żeby już ten rysunek się bardzo zmienił. Przy cieniutkich piłach rysunki często bywają prawie że symetryczne, stąd można stworzyć swoiste motyle, ustawiając jeden agat obok drugiego. No to jest
Proszę powiedzieć parę słów o muzeum, gdzie się znajduje i kiedy można je zwiedzać.
tak. Zafascynowany no już wiele lat temu, bo około tam <laughs> 30 lat temu po prostu stwierdziłem, że te kamienie, które zobaczyłem, właśnie te agaty, pierwszy agat od pana świętej pamięci Oleksego z Rabki, który pokazał mi polskiego agata z Płuczek Górnych, stwierdziłem, że jest tak piękny, że postanowiłem jechać z mojej Dąbrowy Tarnowskiej, chociaż w Krakowie się urodziłem, jestem Krakusem z Podgórza. Natomiast do Dąbrowy Tarnowskiej przeniosłem się i tam stwierdziłem, że mam warunki, żeby stworzyć coś specyficznego, takie swoiste muzeum. I to moje marzenie, no właśnie ono jakby przeszło w to, że najpierw zainteresowałem się miejscem, czyli pojechałem do Płuczek, ode mnie to jest 500 kilometrów, koło Złotoryi, Rówka Śląskiego. Tam stwierdziłem, że ciężko jest właśnie raz, że znaleźć piękny agat, dwa, że nikt się nie chce zbywać tych najpiękniejszych, bo można się dosłownie w nich zakochać. Więc było to bardzo trudne wyzwanie, gdzie ja powiedziałem, skoro nie macie tu muzeum Lwówka Śląskiego tak pięknych agatów, a powinniście mieć, bo to one stąd przede wszystkim pochodzą, to ja stworzę takie muzeum w Polsce. I stworzyłem pierwsze w Polsce w 2005 roku. Jeszcze towarzyszyła temu wystawa i w Lwówku Śląskim, gdzie wygrałem najpiękniejszą kolekcję agatów kluczkowskich i zostałem zaproszony do Monachium, gdzie reprezentowałem Polskę i Europę w zakresie, jak się okazało, jednych z najpiękniejszych na świecie agatów. A na moje pytanie, co takiego pięknego, oni też uważają, że w nich jest, bo ja to też czuję. Właśnie powiedzieli mi to znamienite zdanie, że one mają jako jedyne na świecie według nich wyjątkowe szlachetne przesłanie, szlachetne wnętrze, które no, dosłownie no, często łapie za serce. Nie umniejszając oczywiście innym agatom, które są cudowne, na całym świecie występuje sporo agatów, w tym najbardziej kolorowe, przepiękne agaty z Meksyku, ale są też inne kraje, jak Argentyna, Australia, Maroko, ostatnio Malawi, które teraz widzicie Państwo, które też no, szokuje też tą kolorystyką.
Czyli te są z Malawi, tak?
Malawi, tak. To są podobne nawet do tych naszych agatów z Puszczek, więc <laughs> czasem jest dylemat, czy to jest z Puszczek Górnych, czy z Malawi, czy z Maroka. Podobieństwa są, ale pewne cechy jednak można rozróżnić ze względu na miejsce pochodzenia. Każdy ma taki swój jakiś swoisty wygląd, który powoduje, że możemy, biorąc pod uwagę te cechy, rozróżnić, skąd pochodzi. No i to, jak widzicie, to Malawi, które też przecinam, ponieważ jest teraz taki fajny moment, gdzie pokazało się sporo takich gotowych jajeczek do przecięcia. A powiem wam, że to przecięcie to jest właśnie tak najbardziej emocjonujące, bo wiemy, że agaty są piękne, kolorowe i wiemy o tym, wiedząc, one wciąż nas zaskakują. Czyli każde takie odkrycie nowego rysuneczku, coś tam innego, tak człowiek też ma. Każdy z nas ma różne cechy i mamy i te pozytywne, i te negatywne, bo przecież w tych agatach też widać i spękania, i no, różne etapy w ich i życiu, że tak powiem. No, ale to, co nam pokazują swym pięknym wnętrzem, no, można się po prostu w nich zakochać. Ja się zakochałem i to ze wzajemnością, tworząc 20 lat temu pierwsze w Polsce Muzeum Agatów i Skamieniałych Drzew w Dąbrowie Tarnowskiej, gdzie teraz właśnie dzięki temu mogą Państwo tu na tej giełdzie w Krakowie w hali Cracovii, no dzisiaj jesteśmy do godziny 17, zobaczyć szereg z tych cudownych okazów.
A kiedy muzeum jest otwarte? W jakich dniach? Kiedy można zwiedzać? Trzeba się umawiać?
Tak, ja pracuję nad tym, żeby usamodzielnić zwiedzanie, to znaczy ja, ponieważ jestem i wędkarzem, i grzybiarzem, i te agaty, kamienie, no wiadomo, ciężko mnie też złapać, bo jednak dużo krążę, prawda, jeżdżę po różnych giełdach czy wystawach, to się dzwoni. Podam wam, jeśli można, numer telefonu 503 138 133. Jeszcze raz powtórzę, 503 138 133. I jak się umówicie już konkretnie, no to już oczywiście będę. I takie zwiedzanie około godziny, dwóch, a rekordzista 3 godziny zwiedzał i jeszcze nie chciał wyjść, no musiałem jakoś <laughs> zmobilizować, żeby zostawić coś na inny czas, bo tak prawdę mówiąc, powiem wam, mógłbym opowiadać o tym 2 doby bez przerwy, tylko że sił <laughs> nie starcza. Więc wiedząc o tym, chcę usamodzielnić zwiedzanie, tworząc tak zwaną Dąbrowską Arkę, ze względu na jej wygląd i na to, że mogłem właśnie przedstawić Państwu jeden z najpiękniejszych na świecie agatów, nie tylko agatów, ale i skamieniałych drzew i największy okaz czarnego dębu w Polsce. No też tam mieści się w takiej galerii, którą otoczyłem go ochronną w tym moim muzeum. Także Państwa serdecznie zapraszam.
Zapraszamy do muzeum.
Pokażę Wam taki okaz z najwyższej światowej półeczki. Proszę zobaczyć, to jest właśnie, jak widzicie, piękny okaz puszek górnych, który...
Wyższa jakość światowa. A jak on wygląda z drugiej strony?
O, popatrzmy to. Czyli tak, jak widzicie, niepozornie, prawda?
No właśnie, z drugiej strony wygląda jak zwykły kamień. Niepozornie, kawałek skały.
Nigdy nie wiemy, czy tam czy w środku jest tak.
Co będzie w środku?
Ale to już jest po prostu, no to już jest taka no, najwyższa światowa półeczka, bo tej wielkości agatów no mało znaleziono takich, żeby były duże, a i miały też coś w sobie.
Mhm.
No tutaj jeszcze może pokażę Państwu, o, z jakimś zwierzaczkiem, no właśnie. Popatrzmy sobie.
Zwierzaczkiem?
No właśnie, coś sobie wyobraźmy, co tutaj, <laughs> prawda?
Aha, że w sensie wyobraźni tego rysunku, który jest.
No, każdy ma... No właśnie. Ja stwierdziłem, że to jest bardzo fajny materiał, agaty. One służą społeczeństwu tym, że wyrabiają empatię, czyli wyczucie, zrozumienie i tak samo jakby mobilizują do wiedzy, do nauki, bo im więcej mamy wiedzy i więcej włożymy do tego naszego dysku w głowie materiału, tym szybciej więcej odczytamy właśnie choćby z tych agatów, które nam niosą tyle takich ciekawostek, które możemy przyrównać do jakichś zwierzątek. O, tutaj może jakiś taki kolejne zwierzątko, prawda, które sobie tam gdzieś możemy wyobrazić.
Te rysunki są piękne, wyjątkowe agaty. No cóż, zapraszamy Państwa do muzeum, do Dąbrowy Tarnowskiej. Słyszeliście numer telefonu.
O właśnie, jeszcze wam to tak, żebyście sobie tutaj zapisali.
A właśnie, żeby można było zobaczyć.
I zobaczcie, tego nazwałem honorowym agatem Europy z prasiolitem, taka duży agat w puczlach górnych.
To jest numer telefonu. Prasiolit to jest kwarc w zielonej barwie.
Prasiolit to jest bardzo rzadki, tak?
Rzadko występuje naturalnie, z reguły to są poprawiane kamienie.
Tak. I stwierdziłem, że zrobię takie wyzwanie dla całej Europy, twierdząc, że jest to najpiękniejszy agat Europy. <laughs> Tak, z uwagi na jego rzadkość tego prasiolitu, który występuje bardzo rzadko, a piękno jego i tak, o tu jest w takim powiększeniu, możecie sobie zobaczyć, ale
A jest tutaj ten okaz? Czy nie?
on był w zeszłym roku wystawiony tutaj, tak, pokazany, no i dostał nawet nagrodę za najpiękniejszy agat ubiegłorocznej edycji właśnie Giełdy Minerałów Cracovia.
On jest w muzeum. To jest jako oko opatrzności.
No, jest, jak widzicie, nazwałem okiem takim, bo tu są takie piękne linie, tu jest ten prasiolit zielony i jakieś oczko, prawda? Są dwa bardzo podobne do siebie. Pierwszy nazwałem okiem proroka, został nagrodzony najpiękniejszym agatem lwóweckiego lata, a ten, druga połówka, nazwałem okiem takim opatrzności, tak, no, że coś na nas jakby, no, jest takie podskojarzenie, oczywiście każdy ma swoje, ale to jego niezwykłe przemawianie, jeśli ktoś zobaczy już na żywo, bo tak fotografia nie oddaje do końca tego, co on ma w sobie.
Opatrzności.
Ale jak dałem do pokazania pewnemu Niemcowi, jak wziął do ręki, to wyobraźcie sobie, ręce mu się zaczęły drżeć z wrażenia, a ja drżałem, żeby mu to nie spadło. Jakby trzymałem ręce pod jego drżącymi. No właśnie tak zareagował na widok tego pięknego agata. Zobaczycie go właśnie w Dąbrowie Tarnowskiej, tylko jeszcze cierpliwości, bo muszę mu tam szczególne miejsce przygotować i będzie tam wyeksponowany, ale już inne i tak są, na tyle jest pięknych do zobaczenia, że zapraszam serdecznie. Krzysztof Poloński, Dąbrowa Tarnowska.
W takim razie zapraszamy Państwa do Muzeum Agatowego. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.